Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku wbiję sobie nowy level na BlockstarPlanet, czyli wbiję level sto dziewięć. No i nagrywam z tego odcinek z tego powodu, że pewnie kolejny odcinek z wbijania levela będzie za rok. Się pewnie zapytacie czemu, więc zaraz wam to pokażę, jak wbiję level, ile właśnie będzie mi brakować do następnego levela. Już powiem wam tak, że nie będzie tak prosto. No a jak jesteście nowi, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. No i zapraszam do oglądania. No dobra, więc możemy zaczynać, więc jak widzicie, brakuje mi już tylko sto dwadzieścia tysięcy do nowego levela. Ogólnie nagrywam ten odcinek bardzo wcześnie, bo o ósmej dziesięć większość osób jest właśnie już w szkole, ale ja mam na drugą lekcję, czy tam na trzecią, więc właśnie nagrywam ten odcinek sobie przed szkołą. No i w tym odcinku wam po prostu szybko pokażę, jak wbiję level, pokażę wam, ile właśnie mi będzie brakowało do kolejnego levela i zobaczycie też właśnie, który jestem i będę właśnie w topie. Więc dobra, więc na początku co robimy, to pokażę wam, jak tak szybko wbijałem level. Ogólnie do wbijania levela miałem kilku znajomych, znaczy ja wbijałem bardzo dużo, bo ja wbijałem od, od trzech do czterech milionów właśnie dziennie do dziesięciu milionów, y, wbijałem sam. No i tam trochę mi pomagali właśnie, y, moi znajomi, którzy wbijali mi też trochę levela, żeby jak najbardziej wy-, wykorzystać to właśnie wydarzenie, które było teraz, no i jeszcze jest przez ostatnie dwa dni, czyli wydarzenie, że parkury dają podwojony exp. No i jak przechodzicie taką sekundówkę, no to dostajecie osiem tysięcy expa, jeśli macie V I P a, no i tam właśnie tak wysoki level jak ja, to dostajecie z takiej sekundówki właśnie po osiem tysięcy expa, no praktycznie osiem, tam właśnie widzicie, że nie dokładnie osiem, tylko trochę mniej. Więc trochę mi też znajomi pomogli, żebym sobie wbił ten sto dziewiąty level na chillku, żebym nie musiał grać po dziesięć godzin dziennie, tylko właśnie trzy godzinki dziennie, bo w sumie po tyle mniej więcej sobie właśnie grałem. No i dobra, no i przechodzimy tą sekundówkę, pewnie zaraz już będzie nowy level, zobaczmy, ile właśnie już brakuje. Widzę, że teraz ta sekundówka jest trudna, bo daje mi mniej expa, to jest właśnie głupie, że jak gram albo rano, albo właśnie w, w nocy, to wszystkie sekundówki mam trudne, tylko czasem się zmieniają na szalone, a jak gram po południu, to jest dużo sekundówek w topie. No i właśnie wtedy mogę szybko wbijać level, bo wiecie, daje mi to osiem tysięcy expa, a nie cztery, no ale, no ale czasami właśnie musiałem wbijać na trudnych, na przykład wczoraj musiałem wbijać milion expa na trudnych i normalnie mi to zajmuje na szalonych dwadzieścia kilka minut, a tak to mi zajęło niecałą godzinkę, więc właśnie dlatego chcę jak najbardziej wykorzystać to wydarzenie. No i dobra, brakuje mi już trzydzieści tysięcy expa, czyli dwa razy, nie, sześć razy przejdę szalony parkour, czyli poszukam jakiegoś szalonego parkouru. O, na przykład mam tutaj, no i przechodzę go trzy razy, no i później idę na poprzedni.
No i właśnie sobie przechodzę. No i ogólnie też na przykład nie przechodźcie jednej sekundówki powiedzmy pięć razy, no bo to nie ma sensu, nawet cztery razy to nie ma sensu. Tylko przechodźcie sekundówkę trzy razy, no bo dostajecie ciągle tyle samo expa. A jeśli będziecie przechodzić powiedzmy jedną sekundówkę, dobra, wam teraz to pokażę, wam teraz lubi się lody. Pokażę wam na przykład, przejdę trzy razy, to będę dostał tyle samo expa, cztery razy też tyle samo, ale jak przejdę już pięć razy, to dostanę dużo mniej. Zobaczycie, dobra, więc na razie dostaję po dwa tysiące, znaczy dostaję po osiem tysięcy, patrzcie. No osiem tysięcy prawie. Jeszcze tak dwa razy. No ale polecam przechodzić jedną sekundówkę trzy razy. Już wbiłem sto dziewiąty level, co? Ja nie mogę, ale wam jeszcze chcę to pokazać. No i dobra, no i teraz dostałem jeszcze raz osiem tysięcy, no i właśnie patrzcie na to. No i teraz patrzcie na to, ile dostanę teraz. No i dostałem już y, cztery tysiące, bo właśnie przechodziłem ten parkour więcej niż cztery razy, a się normalnie powinno przechodzić trzy razy i się idzie na kolejną sekundówkę. Dobra, ziomeczki, udało mi się wbić sto dziewiąty level, jest! Jest ten historyczny moment, gdzie udało mi się wbić nie sto ósmy, tylko sto dziewiąty level. W końcu właśnie chciałem wykorzystać to wydarzenie, żeby mi się udało wbić ten sto dziewiąty level i jak widzicie się udało. Dostałem cztery tysiące monet, jej. No i prawie mam pięć milionów monet w ogóle, wow. No i teraz y, właśnie powiem wam, dlaczego nagrałem ten odcinek z wbijania levela. <laughs> No bo teraz już mi nie brakuje pięćdziesiąt milionów expa, które można wbić w kilka dni. Brakuje mi czterysta tysięcy expa do kolejnego levela, czyli będę to wbijał pewnie rok albo pół roku. To zależy, bo w sumie nie będzie tego wydarzenia. Chyba żeby było wydarzenie z bitwami, no to bym wbił może w dwa miesiące, jakbym się postarał. Więc właśnie tak to wygląda. Udało się wbić sto dziewiąty level, no i ogólnie pokażę wam teraz topę. No i w topie jestem top trzynaście. Ogólnie chciałbym dostać się do top pięć. Do top pięć bym się chciał dostać do końca tego roku, ale wątpię, że mi się to uda, bo teraz nie będę wbijał tak levela. Bo właśnie tak jak mówiłem, nie ma tego wydarzenia, no i wbijanie levela jest bardzo trudne. No znaczy jest to wydarzenie dwa dni, ale no nawet go jeden dzień i dwadzieścia trzy godziny, więc będzie to trudne do wbicia, ale się oczywiście postaram wbijać jak najwięcej tego levela. No i mam nadzieję, że do końca roku będę top pięć, a jeśli nie, to mam nadzieję, że będę gdzieś tam <laughs> właśnie blisko. Ogólnie też powiem wam ciekawostkę, że nowy sezon się właśnie kończy za dwa dni. Yy, z tego powodu, że widzę, że wydarzenia się kończą oba za jeden dzień i dwadzieścia trzy godziny, więc za dwa dni już będzie nowy sezon, czyli nowy sezon będzie w właśnie czwartek będzie nowy sezon, więc będzie właśnie fajnie. Wydaje mi się, że powinienem nagrać odcinek z sezonu siódmego, <laughs> ale nie wiem, czy mi się uda, bo właśnie mam w czwartek bardzo długo lekcję, więc no nie wiem, czy mi się to uda, ale się postaram. No i ogólnie możecie też napisać, czy zbierać właśnie sobie uśmiechy na BlockstarPlanet, czy ich nie zbierać, bo jak na razie nie zbierałem, bo właśnie wbijałem tymi uśmiechami jak najwięcej levela, ale możecie napisać, czy chcecie, żebym jeszcze zbierał te uśmiechy, czy nie chcecie, bo jak będziecie chcieli, to mogę je po prostu jeszcze pozbierać. Dobra, no wydaje mi się, że w tym odcinku już nie będę dłużej przedłużał. Zrobiłem w odcinku właśnie to, co miałem zrobić. To jest jeszcze właśnie mój Kubuś Puchatek, sobie dzisiaj go odebrałem właśnie z koła fortuny. Wow, tutaj kryształ, <laughs> ale zabrałem plus dwadzieścia księżyca. No i sobie odebrałem właśnie tego królika z tych nagród. No i wydaje mi się, że w tym odcinku to będzie na tyle. Jak macie jakieś w ogóle pomysły na odcinki, to piszcie w komentarzu. No i pamiętajcie też o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!